Dzień dobry, dzień dobry. Nie ma wczesnego poranka, już Wam powiem, która jest. Jest szesnasta piętnaście, o szesnastej skończyłam pracę. Zaczęłam pracę dzisiaj wcześniej, bo miałam dość sporo do zrobienia. Na szczęście z domu. I w trakcie pracy właściwie już rano się źle czułam. Tak mnie dopadł ból głowy, bo ja mam regularnie ataki migreny, już na szczęście mniejsze niż kiedyś, ale mam ataki migreny, więc wzięłam tabletkę. Już jest trochę lepiej, przy okazji już Wam pokażę, czym się wspomagam. E, tym urządzeniem, co kiedyś kupiłam w Ikei, wiecie, sobie robię ptak później o... I to też ym, symuluje trochę tą głowę na zasadzie, że tak oszukuje trochę ten ból. W takich kryzysowych sytuacjach używam też tego. Tabletki mam typowo na bóle migrenowe i ja rano nie byłam, wybaczcie, ale po pierwsze wyglądałam jeszcze gorzej niż teraz, a po drugie, no nie miałam jakoś tak y, motywacji, się stresowałam pracą. Byłam taka mocno zestresowana i wiecie, nie chciałam do Was przychodzić taka smutna, markotna i tak dalej. Teraz troszkę energii mam więcej, może nie za dużo, ale jest. I przy okazji, jak sobie jeszcze dzisiaj patrzyłam w lustro, bo ja jestem umówiona do fryzjerki dopiero, czekajcie, przypomnę sobie, na siódmego lub ósmego stycznia do, na farbowanie włosów, bo już tutaj mam takie odrosty, tyle włosów siwych, ale stwierdziłam, że machnę ręką, trudno, są święta, ale jakoś to przeżyję bez tego fryzjera. I teraz otworzę sobie kalendarze adwentowe. Niebawem też pójdę po auto do garażu i pojadę do tego sklepu Mohito, co Wam opowiadałam wczoraj, odebrać ten mój torebko-plecaczek, bo to jest dwa w jednym, więc oczywiście też Wam pokażę, jak to wygląda. No i w sumie to chyba będzie wszystko na dzisiaj, jeżeli chodzi o moje plany. No nic, bo tak jak Was też uprzedzałam, ja mam takie życie dość powtarzające się, normalne, ale ja to lubię, ja to doceniam, bo ja lubię, jak jest stabilnie. Od czasu do czasu gdzieś sobie pojadę na jakąś wycieczkę, gdzieś sobie wyjdę na spacer i to mi w życiu moim odpowiada. Sweterek jeszcze miałam z metką w szafie. On ma takie fajne tutaj dziurki. Ja go kiedyś kupiłam. Ma super skład, jest taki milusi. No ale ja w szafie, no nie ukrywam, wpadłam mm, ponad rok temu, miałam takie dwa trzy lata pod rząd, gdzie kupowałam za dużo ciuchów. Dobra, jeszcze Wam trochę opowiem. I to już był totalny zakupoholizm, dlatego ja w tym roku wprowadziłam ten detoks zakupowy, bo jeszcze do tej pory wyciągam ciuchy z metkami. Tak, to jest nienormalne, ale no tak u mnie jest, więc ten sweterek dzisiaj można powiedzieć, że jak nowy, bo wyciągnęłam go jeszcze z metką, metka jest odcięta na łóżku z szafy. Tak, żeby założyć coś innego, ten sweterek, co miałam wczoraj i jeszcze wcześniej, to on się już nadaje do prania. Dobra, kalendarze adwentowe.
Tu mam tackę sobie też przyszykowałam, bo jak wiecie, ja tam kładę sobie naczynia i później zanoszę do kuchni, bo pojedyncze przenoszenie rzeczy nie przynoszą efektu, nie są efektywne. Tu jest jeszcze ta jedna herbatka od Ewelinki. Dzisiaj sobie... Aha, jeszcze miałam Wam coś pokazać. Byłam w Biedronce. Była promocja na cukierki. Ja uwielbiam Michałki w białej czekoladzie. I uwielbiam... Te są... Zapomniałam, że one są takie twarde, te karmelki. Uwielbiam Snickersy i Milky Way'a. Więc sobie też od razu kupiłam, powrzucam. Więc to jest taki mój słodyczowy teraz Mikołaj. I herbatki. Dzisiaj przypomnijcie mi, który jest, patrzę w kalendarz. Um, siedemnasty. Już jest siedemnasty. Mam, jestem do tyłu z herbatkami, bo to będzie czwarta niewypita herbatka. Siedemnastka herbaciana róża, składniki herbata czarna, pąki róży, płatki róży, aromat. Hmm? Siedemnastka. Tutaj już są coraz lżejsze te kalendarze, Wam powiem. No i co, jak żyć? Dobra, to jest siedemnastka. Mm. Porzeczkowe. Akurat my mamy z Anią na opak, bo Ania uwielbia znowu te owocowe, ja znowu uwielbiam te, te drugi rodzaj. Jak na złość jest więcej tych, co lubi Ania. W sumie lepiej dla niej, ale wiecie. Siedemnastka w Balei. No i gdzie jesteś? Tutaj jesteś. Siedemnastka w Balei. Mm. Serum. O! Serum do buzi. Zobaczcie. dziesięć mililitrów ekstra i to jest wszystko. Właśnie teraz patrzę, że to jest do maja dwa tysiące dwudziestego siódmego, więc będę miała na podróże w przyszłym roku. Dobra. Część wykorzystam w podróży, część wykorzystam normalnie, wiecie jak jest. Ten kalendarz kosztował niecałe siedemdziesiąt złotych, więc to jest jak za darmo. W przyszłym roku sobie też kupię ten z Balei, bo serio Wam polecam. Większość produktów jest bardzo fajnym składem. I siedemnastka tu. A, i ja Wam zapomniałam też powiedzieć, że tutaj są kostki od Ewelinki. I ja chyba w kostkach będę musiała porządek zrobić, bo mam już ich za dużo i coś wystawić, ale jeszcze zobaczymy. Tutaj sobie wrzucę w takim układzie, bo już coraz mniej tego tam jest. I co dzisiaj w siedemnastce będzie?
Motylem jestem. O, tematycznie. Dzisiaj jest strona tylko, bo domyślam się, wiecie, nie, jednak nie wytrzymałam i trochę pomacałam, że w tym największym, tym ostatnim będzie segregator, binder. Więc tutaj mamy tylko stronę tytułową na rok dwa tysiące dwudziesty szósty i dlatego tam są dodatkowo były te zakładki. Więc tu mamy. No i spoko. Dobra. Um, ja już sobie pielęgnację nałożyłam właściwie, no już zrobiłam to rano, ale tego już Wam nie mówiłam i nie pokazywałam. Ja odpocznę sobie trochę, napiję się herbatki, bo ten stres jeszcze i ten ból głowy musi ze mnie zejść, bo niestety migrena ma to do siebie. Ja wiem, z czego ona się w-, w-, już, y, wywodzi. Jak ja mam taki, może tak, wytłumaczę, żebyście Wy to <laughs> zrozumieli, postaram się najprościej. Jak ja czuję taką kumulację, to nie potrafię sobie nieraz poradzić ze stresem. Na zasadzie, że ja jestem, jak już mnie poznaliście, taka sumienna, zorganizowana. Ja lubię mieć wszystko perfekcyjnie, e, zrobione tak kompleksowo. A jak mi się ilość zadań, a dzisiaj to dotyczyło pracy, tak kumuluje, to ja wtedy oddziałuję to stresem. Nie umiem sobie z tym poradzić i od razu robi się z tego migrena, atak migreny. I oczywiście ja wtedy jestem przymulona, e, mało kontaktuję, nawet w takich atakach bardzo mocnych, bo dzisiaj jest bez aury migrena, bo są jeszcze migreny z aurą, gdzie ja wtedy mam, e, problemy z widzeniem, zawroty głowy, chce mi się wymiotować i wtedy auta nie można prowadzić, bo to jest bardzo niebezpieczne. Ale dzisiaj mam migrenę bez aury, czyli czuję takie ogólne znużenie i taki ból głowy. No ale, y, tabletka na szczęście została wzięta rano, więc już powoli ze mnie to schodzi. Więc to nie jest taki atak, jak czasem mam przez dwa trzy dni, tylko taki krótszy. Długo czas, dużo czasu mi to zajęło z pomocą pani doktor, nim doszłam do diagnozy, że to jest migrena z aurą czy bez aury. Wszystkiego się da nauczyć, na początku to dla mnie była czarna magia. I dlatego to wychodzi jak wychodzi. Na szczęście już trochę wracam do żywych. To zrobimy tak, że ja sobie tu poogarniam, bo nie chcę Wam pokazywać, co tutaj jest wokół. Poogarniam, co to trzeba. No i pojedziemy razem po odbiór tego zamówienia do Mohito. Odbiorę sobie ten plecak, torebkę i może sobie dzisiaj weźmiemy ten plecaczek. I właśnie, dziewczyny, bo ja dalej mówiłam źle. Z Wittchen. Czyli ten, co wczoraj, y, Wam pokazywałam open boxa. No, bo ta, dalej mówiłam Wittchen, Wittchen, a to nie jest Wittchen, tylko Wittchen. Tak jak jest napisane, tak się czyta. Ale postaram się poprawić, więc, <laughs> więc bardzo Wam jeszcze raz dziękuję za te, e, komentarze. No to co, żeby nie gadać bez sensu i nie stać tutaj przed Wami jak taka, wiecie, sierotka, to ja się biorę i do usłyszenia później.
Weszłam jeszcze, mam, mam już paczuszkę, tylko weszłam jeszcze tu zobaczyć do Home and You. To są trąbki. No, jaka fajna świeca. Nie ma niestety informacji, co to jest za świeca. Jakie słodziaki. Oczywiście ja szukam fiacików, ale to fiacika już mi tak nie przypomina, więc tego nie wezmę. O, to też jest fajne. No, ale już tak ładnie nie pachnie. Tyle rzeczy można teraz kupić taniej. O, dziadek do orzechów. Zobaczę jeszcze, co jest w Sinsayu. I będę jechała już do domku, bo już jestem zmęczona. Wyszłam tutaj tylko na chwilę, a już mam dość. O, jakie misie. X L K. Grinch też jest. Przyjemny nawet ten sweterek. To jest jako bluza. Za ile złotych? dwadzieścia. Wiecie co? To jest to. Ja w sumie nie mam nic świątecznego. Może taką bluzę z misiem bym sobie jedną wzięła. To jest jeszcze taka. Ale to już jest za ciepła. To są jeszcze takie bluzy z kokardkami za trzydzieści złotych i taka brokatowa. Ale ta Ja noszę M-ki w Sinsayu, więc wzięłabym sobie. Tu są jeszcze takie. A tu jest taka, jakby to powiedzieć, taka, no bardziej już kobieca, nie? I jaka jest cena? trzydzieści złotych. No wiecie, żeby pójść na Wigilię. Czekaj, czerwona etykieta, nowa, niższa cena pięćdziesiąt procent. Okej. No też jest ładne, nie? Nie wiem, na Wigilię iść tak bardziej. W sumie ja lubię choinki, to może sobie wezmę jednak ten sweterek. Teraz zobaczę skład. Co my tutaj mamy w składzie? Mm, ja nie widzę. Jeszcze całego. dwadzieścia dwa procent akryl, siedemdziesiąt pięć procent poliester. A tu w tym misiu za dwadzieścia. Zaraz zobaczymy, co wygra składowo. czterdzieści procent bawełna, sześćdziesiąt procent poliester. O, zobaczcie, jakie to jest ładne, błyszczące. Ja mam dużo sweterków, ale w Sinsayu mm, też parę miałam, mam kupionych i jestem zadowolona. Bo wiecie, ja się teraz tak zastanawiam, mam dużo ciuchów, ale na tą Wigilię co ubrać, chociaż tam u siostry jest ciepło. No i teraz mam dylemat. Co zrobić? Serio, zobaczcie, tam jest jeszcze tutaj taki sweterek. I te są jeszcze ładne. Cały czas tą paczkę dźwigam, jest mi niezręcznie, a auto mam dalej. Tu jest jeszcze o, te kubeczki. On by mi był na zmianę z tym, co ja trochę stłukłam. Hmm, hmm, hmm. Wezmę go se. Nie, jednak kubeczka nie wzięłam, ale zobaczcie, jakie kapcie zwróciły moją uwagę. Za czternaście złotych.
Dobra, jestem, jestem. Powiem Wam, że przez ten ból głowy tam spędziłam tylko niecałe czterdzieści minut. W Home and You tylko sobie oglądałam, popatrzyłam na te głupotki świąteczne. Fajne rzeczy, ale wiecie, ja nie potrzebuję. Momencik, chwila. Ja nie potrzebuję. Potem Sinsay, nie planowałam zakupu tego sweterka, ale wiecie, cena trzydzieści złotych, skład, no tamten był lepszy z misiami, ale widziałam, że on się już kulkował przez samo mm, przebywanie między innymi tymi bluzami, tak mogę powiedzieć. No to stwierdziłam, że nie. Wzięłam ten sweterek, bo mam też taką fajną opaskę i Wam też pokażę oczywiście w Wigilii, jak Wam będę składała życzenia, to Wam pokażę, jaką mam śmiechową opaskę do tego sweterka będzie pasowała. No i go założę na Wigilię, zawsze zakładam sukienkę, ale w tym roku może sobie założę dżinsy. I ten sweterek też będzie spoko, tak casualowo, wiecie o co chodzi. Tak na luzie, żeby było. No. Tak się ubiorę, no nic, wracam do domu, pokażę Wam ten plecaczek z tego Mohito, bo ta paczka była nieporęczna. Żałuję, że nie odpakowałam tego kartonu w tym sklepie <laughs> i nie wzięłam od razu tego plecaka. Ale dobra, karton się zutylizuje w domu. No to biorę się jakieś... Znowu szukałam dwadzieścia minut miejsca parkingowego, bo znowu jestem w tym ukochanym Bytomiu, o którym już Wam opowiadałam. Że tu się szuka, wiem, ludzie powracali z pracy, no to każdy przecież chce zaparkować, nie? A ja nie lubię tego parkingu podziemnego, bo szczerze Wam powiem, ja się go boję. <laughs> Nie byłam tam jeszcze sama na tym parkingu, więc wolę tam nie wjeżdżać, bo się boję, że po prostu nie dam z nim rady. Ogólnie wjeżdżam na parkingi nadziemne, podziemne, ale tego osobiście nie znam i mam jakiś taki dystans do tego parkingu. No nic, e, widzę, że tutaj samochody też szukają miejsc, więc żeby nie blokować, to ja już wsiadam do... Znaczy wsiadam, siedzę już w aucie, tylko wezmę kluczyk, włożę go tam, gdzie trzeba i ruszam do domu. Dobra, już otworzyłam częściowo, żeby się nie męczyć. Zobaczcie. Tu, tu, tu. Chwila. Tadam, tadam. Zobaczcie, tu jest taka piękna, mm, Boże, przypinka. Tu jest fajna rączka, taka y, idealna do noszenia. I to można nosić na dwa sposoby. Jest albo jako plecaczek, zobaczcie. Czyli jest normalnie jako plecak. A z tego można sobie przepiąć te paski i zrobić sobie w bardzo łatwy sposób y, torebkę. Tutaj właśnie macie informację, jak mogę sobie zrobić z tego torebkę, widzicie? Albo plecak, albo torebka, czyli tu dwie, no, dwie drogi, dwie ścieżki zakładania. Normalnie plecak kosztuje sto czterdzieści złotych, ale ja w aplikacji dostałam jakieś tam zniżki, więc on mnie kosztował w granicach stu dwudziestu trzech złotych. I on do tego plecaka z Withena będzie jako mój dodatek. Jestem mega, mega zadowolona z tego, że to kupiłam. Tam są oczywiście papiery. No i zobaczcie to, ile tam jest miejsca.
Tam jest dno na dole. Pięknie. Tu są te kieszonki z przodu, też jedna otwarta, no i oczywiście kieszonka na zameczek. Mega, mega się cieszę. Taki ładny, elegancki plecaczko, torebka, czy jak to tam nazwać. Fajnie. Ja jestem w pełni zadowolona. Rączki sobie oczywiście wyreguluję. No i już nie będę musiała znowu przez jakiś czas kupować żadnych torebek ani plecaczków, bo już tak naprawdę mam. Tu ewentualnie sobie zrobię tak, że ten brylok będę mogła sobie, żeby to jakoś wyglądało, przy-, przyczepić tutaj. No to jeszcze zobaczymy, że zamiast w tym miejscu to po prostu tu, żeby to tak, wiecie, nie wisiało. Ale to jest tylko kwestia taka moja, moja takie, moja fanaberia, moje widzimisię. To ja sobie metkę mogę odciąć. Właściwie tu metki już nie ma, tylko jest ten mm, sznurek z metki. E, tu jest metka. Nie, tutaj też nie ma. Tu są zabezpieczenia, widzicie? Te sznurki są takie, żeby nikt nie nosił. Ok. Tu jest metka. To ja sobie to wszystko mogę już oficjalnie poodpinać. No i mam takiego cudaka. To co? Zostaje jeszcze wyzwanie zimowe i ja sobie zrobię kolację. E, dzisiaj zjem coś niezdrowego, już Wam pokażę co. Była po drodze żabka i dostałam kupon na pięć złotych, więc wzięłam sobie za dwadzieścia złotych dwa te burgery po zbóju. One są przepyszne. Więc ja sobie to zgrzeję w mikrofalówce. Zjem sobie jednego dzisiaj, drugiego sobie zostawię na jutro. E, a tam pod spodem jest ten zimowy sweterek, którego jednak wybrałam. I ja sobie ten sweterek zimowy, moment. O, on jest, widzicie, z tymi choineczkami. Jednak mi się spodobał i ja sobie go na Wigilię po prostu założę. Dobra, biorę się za to wyzwanko zimowe i będę jadła. Dobra, jestem, jestem. Oczywiście wczoraj jak się bawiłam z tymi plikami, to zeszło mi, jak widzieliście, bardzo późno wrzuciłam tego vlogmasa, ale tak jak Wam tłumaczyłam, to nie jest moje widzimisię, tylko no i tak to wszystko trwa. To nie jest tak, że ja sobie tylko, wiecie, w dziesięć piętnaście minut to robię. Tyle czasu mi to zajmuje, może kiedyś dojdę do szybszej wprawy, bo ja to też później przeglądam, patrzę, czy w miarę jest wszystko ok, T P i T D. Dobra, tutaj czyściłam. Nie do końca mi się w tym jednym wierszu, y, wyczyściło, jeżeli chodzi o, y, te kwoty. Robiłam to zmywaczem do paznokci, nic się tutaj, y, nie popsuło, więc jest ok. To po prostu można zmywacza jak najbardziej używać. I dzisiaj mamy siedemnastego grudnia. siedemnasty grudzień. Fajnie, że mam ten sweterek. To jest pierwszy mój taki świąteczny sweterek. Jeszcze nigdy nic typowo pod święta Bożego Narodzenia nie miałam kupione, więc spoko. Weźmiemy sobie dwie szóstki. To jest siedem.
I teraz minimum dwadzieścia złotych, bo ja chcę na te książki uzbierać. Wiecie, jak sobie policzyłam, to minimum dwadzieścia złotych muszę dawać na dzień. I ja też nie policzyłam, że zdrapki są tu trzy. Ale tą stronę tytułową sobie zostawię na sam koniec. Na razie się skupię na tych tu, bo tutaj jeszcze dwa razy będę rzucała kostkami. siedem plus siedem jest czternaście. Czyli co? Jeszcze jedna zdrapka. czternaście i dziewięć to jest dwadzieścia trzy. No i okej. Mm, mm, mm. Odkurzacz jest schowany, więc się posługuję palcem, a kosz mam po swojej prawej stronie, więc nie ma źle. Dobra. E, szesnaście plus siedem, dwadzieścia trzy, ok. I teraz mamy dwieście pięćdziesiąt dziewięć plus dwadzieścia trzy, to mamy dwieście siedemdziesiąt dziewięć, dwieście osiemdziesiąt dwa. Dobra, tu mam dwie dziesiątki i w końcu dam bilon właściwie, czyli dwójeczkę. Szukam portfela z moim wzrokiem. Tu, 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 Karoliczku, Karoliczku, co ty niesiesz w koszyczku? Dobra, mam dwa złote. Tu dwieście sześćdziesiąt, dwieście siedemdziesiąt, dwieście osiemdziesiąt. I jeszcze Wam jedną ciekawostkę pokażę na dziś i na tym będziemy kończyli dzisiejszego vlogmasa. Cieszę się, że jutro czwartek. Jutro się muszę na angielski przygotować, bo miałam w niedzielę, ale no nie miałam ani motywacji, ani czasu, jakoś tak mi się ten dzień rozlazł, że dużo innych rzeczy porobiłam, no ale to jakoś mi coś poszło tam nie tak, <laughs> po prostu. Ale później będę miała przerwę świąteczno-noworoczną i się w nią zobaczę. Jak tak patrzę w kalendarz na styczeń. Szósty, siódmy, ósmy, chyba dziewiąty to jest piątek. Nie wiem, bo tak daleko aż nie widzę za dobrze. Już powoli dochodzę do perfekcji z herbatkami zimowymi. I co ja tutaj dam? Pomarańczkę z goździkami, laskę cynamonu daję mało, bo ten cynamon jednak ma specyficzny smak robi. Tam na dole już pływa ten sok pomarańczowy i ja już go nie kupię, bo jednak mi on nie smakuje. Wolę jednak jakiś tam malinowy sobie kupić. Tam jest tylko jeden, jedna gwiazdka anyżu i w lodówce mam imbir.
Więc dorzucę sobie jeszcze imbirek, oczywiście herbata i mam zimową herbatkę. I ja sobie ją słodzę albo miodem, albo cukrem, w zależności od tego, jaką mam temperaturę. No to co? Teraz idę sobie zaparzyć herbatkę. Pliki muszą się ściągnąć na kompie i wrzucam je do programu do montowania. To zapraszam Was do jutrzejszego vlogmasa. Zobaczymy, chyba że jutrzejszego połączę z piątkiem. Nie wiem jeszcze. Zobaczę, co wyjdzie jutro w praniu, bo jeszcze wszystkie prezenty są niepopakowane, więc coś się na pewno wymyśli. No to dziękuję Wam, że jesteście. Dziękuję Wam za każdy komentarz, za wsparcie. Jak ja coś tam koślawo wymówię i tak dalej, to śmiało, dziewczyny, dawajcie mi proszę znać. Ja, ja się cieszę, ja się cały czas uczę i wiem, pewnych rzeczy trudno, y, trudno wytępić myślowo, jak się już coś zapamięta i się tak mówi, ale myślę, że jestem na dobrej drodze. Więc ja Wam dziękuję, będę się cieszyła teraz tymi dwoma plecaczkami, właściwie torebką, plecakiem i plecakiem. No i do usłyszenia, do zobaczenia. Ciao!